Od początku wakacji ceny na polskich stacjach paliw zmieniły się o dziesięć procent, a jak w tym czasie rosły ceny ropy naftowej, o tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, witaj. Co działo się z cenami ropy ostatnio?
Dzień dobry. W ostatnim czasie tak naprawdę w zasadzie od czerwca obserwowaliśmy taką konsolidację na rynku ropy naftowej. Ta cena w niewielkim stopniu się zmieniała, natomiast ostatnie dni przynoszą nieco większe zmiany. Przede wszystkim ropa Brent wyszła znacząco powyżej czterdziestu pięciu dolarów za baryłkę. Już w tym momencie testuje nawet czterdzieści sześć i pół dolara za baryłkę, co jest powiązane tak naprawdę z czynnikami pogodowymi. Okazuje się, że w Stanach Zjednoczonych mamy teraz huragan Laura, który spowodował, że niemal cała produkcja z Zatoki Meksykańskiej jest w tym momencie zatrzymana. To około półtora miliona baryłek na dzień, więc to powoduje takie krótkoterminowe zmiany cenowe. Natomiast no, trzeba pamiętać, że oprócz zatrzymania samej produkcji mamy również zatrzymanie produkcji w rafineriach, więc może się okazać, że najbliższe dane dotyczące zapasów ropy naftowej w kolejnych tygodniach pokażą nam tak naprawdę wzrost zapasów ropy pomimo spadku produkcji. Niemniej no, w tym momencie obserwujemy te wyższe poziomy ropy na świecie, co również powoduje lekki wzrost cen benzyny na polskich stacjach. Już wyraźnie ta średnia dziewięćdziesiątki piątki wynosi powyżej cztery czterdzieści, natomiast nierzadko w niektórych województwach przekracza poziom cztery pięćdziesiąt. I co ciekawe, mamy również do czynienia z sytuacją, kiedy benzyna jest nieco droższa niż olej napędowy.
Po wakacjach ceny będą spadać na polskich stacjach paliw, czyli to był taki efekt w dużej mierze sezonowy, jaki obserwujemy co roku.
No, faktycznie koniec wakacji może być nieco droższy na polskich stacjach, natomiast prawdopodobnie po wakacjach na jesień będziemy mieli do czynienia z lekkim spadkiem cen, nie tylko na rynku ropy, ale również na stacjach.
O tym, jak zmieniają się ceny paliw na polskich stacjach, a także ceny ropy na świecie, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję. Miłego dnia.
Dziękuję również.